Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Artur Szafran i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. A moi drodzy, dzisiaj mamy sobotę i wprawdzie filmy z Rometa Kadeta zawsze wychodziły o godzinie dziewiątej, a mamy już ósmą piętnaście, więc na dziewiątą filmu na pewno nie będzie, ale chciałbym właśnie go wydać dla Was już dzisiaj w tą sobotę. I moi drodzy, tak, mamy tutaj oczywiście Rometa Kadeta, którego dobrze znacie, i mamy oczywiście jeszcze lawetę. Spójrzcie, tam oto stoi. Niestety dzisiaj pogoda, moi drodzy, nie dopisuje, ponieważ zobaczcie sobie sami, jak to wygląda za, za drzwiami. Troszkę leje, coś tak mży, na szczęście niezbyt mocno, ale trzeba już dzisiaj wydać, moi drodzy, Rometa Kadeta Patrykowi, który już pewnie doczekać się nie może. Jak gdybym go wygrał, to na pewno też doczekać bym się nie mógł. Więc co? Ładujemy go na lawetę i wieziemy go po prostu do Patryka. Dzisiaj taki luźny vlog z rączki. Jedziemy z Reginą, zobaczcie. A tutaj spójrzcie, syrenka, którą ostatnio wspólnie kupowaliśmy na kanale. Fajnie bardzo się wyświetla ten film, więc jeśli jeszcze go nie oglądaliście, to zapraszam Was. Wbijcie sobie i zobaczcie, jak kupowałem tą syrenę. Pan Józef, były właściciel, opowiada o tym samochodzie, pokazuje co i jak. Zaglądnijcie sobie jeszcze do środka. Tak jak mówię, pełny odcinek z zakupu i z oględzin tego samochodu oczywiście u mnie na kanale. I teraz tak, Romecik stoi tutaj, musi znaleźć się na lawecie. Wziąłem jeszcze, spójrzcie, pokrowiec, żeby go przykryć, żeby tam po nim nie kropiło. Mam nadzieję, że tego pokrowca mi nie zwieje. Chciałbym tutaj oczywiście ustawić kadeta, no i przykryć go, tak jak mówię, pokrowcem. Zazwyczaj z pokrowcami na samochodach nie jeżdżę, ale tym razem spróbujemy, ponieważ będzie to schowane za kabiną i powinno nam go nie zwiewać. Oczywiście postaramy się go jakoś zamocować, natomiast jak to wyjdzie, to oczywiście zobaczymy. Więc co, ładuję kadeta. No i co, ostatnia droga, moi drodzy, kadeta z nami, więc ten projekt się dzisiaj będzie już finiszował. Będzie to ostatni odcinek z tej serii i troszkę łezka się wokół kręci, ale cieszę się, że wygrał Patryk, powiem wam. Jeszcze się nie poznaliśmy, natomiast kilka razy rozmawialiśmy już w tym tygodniu przez telefon. Bardzo fajny młody chłopak. Także myślę, że lepiej kadet nie mógł trafić. Przede wszystkim jest miłośnikiem tej motoryzacji. E, nie ten, ten cieńszy jeszcze. Więc tak jak mówię, kadet lepiej trafić nie mógł. Teraz możemy sobie jeszcze zobaczyć na narzędzia, które tutaj są, bo ktoś tam ostatnio pytał w komentarzach, czy na pewno daliśmy narzędzia. Oczywiście daliśmy i teraz muszę dokręcić tą tablicę rejestracyjną. Więc weźmiemy sobie śrubokręcik i tutaj mamy co? Ósemeczkę. Będzie ósemeczka? Będzie ósemeczka.
Cyk. Okej. Okej. I teraz możemy porządnie tą tablicę, moi mili, dokręcić. Dobra, gitara będzie? Nadzór, jak tam? Bardzo dobrze robią?
Mhm.
Teraz już to nie będzie na pewno gonić i się telepotać. Dobra, mamy to dokręcone.
Dawaj.
Czekaj, jeszcze kluczyki pochowamy. No to ładnie zwinąć, tu masz gumeczkę. Dobra. Jeszcze musimy zrobić TikToka, więc jeśli zawsze chcecie być na bieżąco, to wbijcie sobie na Instagram i TikTok Szafran Motoryzacja, bo tam zawsze wcześniej pokazujemy właśnie tego typu rzeczy. Moi drodzy, spójrzcie, Romet Kadet dla widza jest załadowany, właśnie czeka na wywóz do nowego właściciela. Gratulujemy oczywiście Patrykowi wygrania tego motorowera. No i co, pomimo tego, że pogoda dzisiaj nie dopisuje, to myślę, że on już tak nie może się doczekać, że musimy mu to dzisiaj dostarczyć. Także co? Lecimy, pozdro dla Was. Jeszcze musimy tutaj delikatnie poprzecierać tą podłogę. Troszkę nam nakapało z tej lawety, więc trzeba dbać o porządek, moi drodzy. Póki co powiem Wam tak, jestem mega zadowolony z tej hali, którą tutaj widzicie, którą wynajmujemy oczywiście, bo chciałbym kiedyś mieć taką na własność, natomiast to jest jeszcze nie ten czas. Dlatego udało nam się tutaj w okolicy znaleźć coś takiego, taki ładny obiekt do wynajęcia. No i póki co się, powiem Wam, sprawdza. Oczywiście chciałbym, żeby tutaj było więcej samochodów, ale wszystko z czasem. Teraz skupialiśmy się, wiecie, na tym Romecie, a teraz będzie więcej czasu właśnie, żeby dbać o biznes. Tak się prezentuje finalnie laweta właśnie z kadetem. Myślę, że ten pokrowiec zaraz ściągniemy, bo jego będzie na pewno wywiewać. Nie ma prawa się tutaj utrzymać, ale tak dla formalności powiem Wam, kawałek sobie z nim przejedziemy. Zobaczcie, tutaj mamy pompeczkę do, do Rometa Kadeta, który jest oczywiście z tyłu. Pompkę biorę do środka, żeby ona nam przypadkiem w trakcie jazdy gdzieś tam nie wyskoczyła. E, no i co? Regina za kółkiem, człowiek do zadań specjalnych, a ja sobie w tym czasie poszukam jakichś ogłoszeń, też poprzeglądam coś na telefonie. No i dodam oczywiście posta dla Was na YouTube'a, żebyście wiedzieli, że o dziewiątej filmu nie będzie. Także wielkie sorry, ale myślę, że i tak będziecie zadowoleni z tego, co zobaczycie właśnie w tym filmie. No to co? Odjazd?
Bye, bye.
Odjazd, nie? Jedziemy, dawaj.
Ale żem się zmachał! Zobaczcie. Pokrowiec leży w lawecie, ponieważ jesteśmy właśnie na obwodnicy Krakowa, w okolicach Balic. No i co? I faktycznie wywiało nam ten pokrowiec. Powiem wam tak, ja go wcześniej ściągnąłem, oczywiście z motorowera, i go położyłem za nim, upchałem go tam. Natomiast wiatr i tak gdzieś tam leciał. I ja jadę, gadam sobie przez telefon z klientem. A tu co? Regina zjeżdża na pobocze i mówi, że wywiało nam pokrowiec na właśnie ruchliwej bardzo drodze, bo jest to obwodnica, tak jak mówię, Krakowa. Natomiast e, dobrze, że się nikomu nic nie stało. Pobiegłem, kamizeleczkę ubrałem i pokrowiec wciągnąłem do samochodu. Jedziemy dalej. Ja muszę zaczerpnąć powietrza, bo zaraz wypluję płuca. Dojeżdżamy. Bardzo, bardzo powoli zbliżamy się do celu, więc mamy jeszcze tylko pięć minut. Za pięć minut my i wy poznamy zwycięzcę loterii Romet dla Widza. Także jestem ciekaw, na jaką osobę trafimy. Zaraz się przekonamy. Dobra, dojechaliśmy, moi drodzy. Idą zwycięzcy! <laughs> Siema! Który to Patryk? Ja. Siema, Patryk. Hej. Artur, witam, cześć młody. No to co, oglądaj, czy ci się podoba.
Pewnie.
Regina zaparkuje. Dobra, może być. Ściągamy, nie? Także jak widzicie co, Patryk wyszedł. No i co, ściągamy maszynę i chyba wejdziemy na chwilę do garażu, dobra? Bo leję fest, więc go wytrzemy, żeby, żeby się cały nie zmoczył. Uciekamy, żeby go za bardzo nie zlało. No niestety pogoda dzisiaj nie dopisuje.
Miejsce przygotowane? <laughs> Dywan wyłożony, czerwony.
Honorowe. Patryk, weź tą ściereczkę, to go przetrzemy za chwilę jeszcze.
Patryk, aż, aż ci się oczy świecą, widzę.
Kolor na żywo jak?
Piękny, naprawdę piękny, te chromy, to wszystko.
Dobra, chodźcie na dół. Pana bym poprosił, żeby mi tam za lagi chwycić i go ściągnąć na dół. Okej, super. Dobra.
No przyznaj, że trochę zaskoczony byłeś, jak telefon zadzwonił, co?
Mm, trochę.
Ja, ja w ogóle wziąłem udział, ja zapomniałem o tym losowaniu.
Aha. No właśnie tak myśleliśmy. Tak czuliśmy.
W pizzerii siedzę i ktoś do mnie dzwoni.
No.
Na razie go poprzecieramy elegancko, żeby na nim wody nie było. No i Regina, pokaż, bo tutaj popatrzcie.
No właśnie widzę, że tutaj jest.
Popatrzcie, moi drodzy, tak. Kadet oczywiście dojechał. Natomiast to, co jest ważne, to dojechał do miłośników właśnie tego typu motoryzacji. Mamy tutaj ogara i mamy tutaj komara. Także sobie spójrzcie, rzućcie okiem, a ja tymczasem przetrę, przetrę kadecika.
Będzie miało towarzystwo wyborne.
No, doborowe, jak to się mówi.
Doborowe.
No mamy taką małą graciarnię, jak to by można tak powiedzieć.
Łada, Łada też wasza?
Też, też, też.
Też chyba, nie? Bo Patryk tam mówiłeś, że macie coś takiego.
Tak, tak.
Ale ty chyba byłeś zaskoczony ostatnio, jak do ciebie zadzwoniliśmy, co?
Właśnie mówiliśmy to, no.
No bo ja wziąłem udział i o nim zapomniałem o tym konkursie. Siedzę sobie w pizzerii, bo wracaliśmy z lotu i akurat pan dzwoni.
No.
No.
Czyli zapomniałeś, że wziąłeś udział, tak?
No tak.
<laughs> Takie, ale, ale kto mówi, nie?
No bo myślałem, że to jakiś kolega mój znowu numer ode mnie wy, wyżebrał.
Aha, rozumiem. I myślałeś, że to jakiś kumpel, nie?
No.
A to, moi drodzy, co? Patryk odebrał telefon. No i informacja oczywiście. Patryk, wygrałeś Rometa. I co było?
Halo?
Halo? <laughs> Siema. Patryk?
A kto dzwoni?
Artur Szafran, wygrałeś właśnie Rometa Kadeta. Brałeś udział w losowaniu?
Tata, wygrałem kadeta.
Tata!
Sławka i tata, wygrałem Rometa. Nie, no to było, powiem ci, mega fajne, nie? To było mega fajne.
No bo akurat no, ni- nigdy w żadne wygrane żeśmy nie wierzyli, nie?
No, a tu kurczę się udało.
No. Jak Patryk mi powiedział, że bierze udział w ogóle w, w tej, w tej loterii, to ja mówię, Kadet?
Loterii.
Myślałem, że Opel, nie?
Aha, aha.
<laughs> W ogóle nie wiedziałem, o co chodzi, nie? I tak sobie tylko pomyślałem, no ja, to raczej nierealne, nie?
No. No, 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 no. No, dużo osób tak.
Zawsze, jak to się mówi, wiatr w oczy wieje i...
Tak. No, wiadomo, dużo osób tak mówi, natomiast ktoś zawsze musi wygrać, nie? Więc yy, wiadomo, nie ma się co nastawiać, że, że na pewno będę to ja.
No wiadomo, wiadomo, no.
Natomiast tak jak się udało, to już myślę, że bardzo fajny akcent i, i tak jak mówię, no postaraliśmy się, żeby był ładniutki, żeby był wyremontowany.
No bardzo, bardzo, no. Patryk, Patryk naprawdę y, od tamtego momentu to spać nie może, nie? No, ja, że tak powiem, y, y, zaszczepiłem im tą <laughs> ca całą tą taką, no, tą zajawkę
No, no, no. Tą, tą, tą taką zajawkę, nie?
Bakcyla.
motoryzacyjną, no.
Tak.
Mówię, lepiej, żeby się czymś takim zajmowali niż, niż jakimiś, tak, tak, pierdołami.
Tak, i nie wiadomo gdzie gonili z chłopakami, nie?
No, dzisiaj wiadomo, młodzież, y, że tak powiem, spędza tylko czas na y, komputerze, na telefonach i, i nie mają żadnego takiego zainteresowania.
I nie wiadomo co robili. Tak.
No a ta No a ta, że tak powiem, ta...
A tutaj zawsze się czegoś nauczy, bo to też może być przyszłościowe, może z tym robić później, zajmować się tym, czy renowacjami, czy sobie właśnie zbierać, czy jakąś mechanikę.
Tak, dokładnie.
To zawsze gdzieś tam procentuje u dzieciaków, nie?
Do, dokładnie, dokładnie, no.
Więc, więc myślę, że to jak najbardziej właśnie wskazane, także fajnie, że pan tutaj...
A ja tak, no, a ja tak tą zajawkę im tak, że tak powiem, próbu-, próbuję wszczepić, bo mówię, no, zacząłem też zbierać, tak jak widać, i modele, i takie.
No. No.
Z początku żona się ze mnie śmiała, bo mówiła, że taki duży chłop, a samochodziki zbiera.
Samochodziki zbiera.
Później, później tam motorki i samochody. No, mówię, jakąś przynajmniej pamiątkę będą mieć po mnie, nie?
Jasne, jasne, jasne.
No.
Coś zostanie, jak to się mówi, nie?
A dzisiaj są takie czasy, że ludzie, ludzie powracają, powracają do, do, do tego.
Jest taki sentyment, nie?
No jest, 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 nie?
Do tych starych czasów?
Kiedyś, że tak powiem, z takiej łady kiedyś, no, się śmiali, nie? Że...
Mhm.
A dzisiaj człowiek, człowiek przejedzie takim autem, to ludzie,
A dzisiaj się oglądają.
Oglądają się momentalnie, nie?
ludzie się oglądają, nie? Nie oglądają się za nowym jakimś tam subem, tylko właśnie za czymś takim, bo moim zdaniem ta motoryzacja współczesna jest taka bezpłciowa, nie?
Mhm. Jest, jest, no jest coś w tym, że jednak te stare jakieś mają taką bardziej duszę, też bardziej kolorowe, nie?
Jest, jest, no.
Te wnętrza dawniej były też kolorowe w tych różnych, bo tutaj widzę, że macie beżowe wnętrze w tej ładzie, nie?
Tak, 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 beżowe, y, powiem, wersja, wersja chińska, tak.
To jest tak zwana wersja fińska w ogóle, moi drodzy. Spójrzcie sobie na to, że mamy tutaj tak wycieraczki oczywiście na reflektorach e, i mamy właśnie wysokie fotele, które były właśnie charakterystyczne dla tej tak zwanej wersji fińskiej.
Może otworzymy.
Spójrzcie, mamy beżowe foteliki z takim materiałowym wykończeniem, więc bardzo fajna wersja Łady.
Wow. Jaki zapach, no nie?
E, lubię te samochody, to jest dwieście siedem model, chociaż teraz sentyment oczywiście do tej marki jest lekko negatywny przez sytuację, którą mamy obecnie.
Tak, tak, tak. No niestety.
Natomiast tak jak mówię, auto bardzo fajne i warto taki egzemplarz na pewno kupić i trzymać.
Znaczy to było moje takie marzenie, bo, że tak powiem, sentyment, yy, ojciec kiedyś też ta, taką miał, później ja też taką miałem, jak żeśmy po prostu do Unii najpierw nie weszli, to niestety no, o zachodnich samochodach można było pomarzyć.
Mhm.
No to po maluchu y, przesiadłem się właśnie na, na taką ładę. No i dzisiaj sentyment powrócił, że no chciałem ją mieć, nie? Znowu i remontowałem ją sam od podstaw, mimo to, że nie jestem jakimś tam ani specjalistą, fachowcem.
Cała była po remoncie. Mhm.
No ale cieszę się, że zrobiłem to własnymi rękami, nie?
Zrobione i się cieszy, nie? Mhm. Tak.
Nie jest po prostu to kupiony, kupiony, gotowy, no tylko...
Tylko zlecane, nie? Tylko był zrobiony, tak, tak, to zawsze cieszy.
Tak, tak.
Tutaj Patryk, tutaj Patryk, tak, mamy oczywiście
A to to wiem, widziałem na filmie. Tak, tu jest.
Na zakupy.
narzędziówkę. Tu sobie możesz odkręcić i masz tutaj pełny zestaw tych kluczy, e, które gdzieś tam może w trasie ci przydają, jakby, jakby przydadzą, jak będziesz chciał nim oczywiście się
Super, naprawdę.
Nie.
gdzieś przejechać, bo wiesz, to jest zrobione tak jak mówiliśmy, natomiast jest to Romet, znasz bolączki, gdzieś tam gaźnik zawsze może się przytkać, e, jak będzie to paliwo stało, świeca może paść w każdej chwili, bo to są tylko i wyłącznie, wiesz, tak, takie maszyny, gdzie takie
Mhm. Tak, tak, tak.
Tu to jeszcze...
rzeczy, takie rzeczy można przy nich e, robić, nie? Tutaj tak, paliwko masz zalane oczywiście mieszankę.
E, chyba jest tam połowa zbiornika z tego co patrzyłem, więc coś tam jeszcze...
jeden do trzydziestu, tak?
Tak, tak, tak. Je, coś tam sobie jeszcze możesz pojeździć.
Mhm.
E, To co byś jeszcze mógł zrobić, co teraz właśnie widzę, jak patrzysz tutaj, e, to zobacz, ten błotnik jest od spodu tutaj niezabezpieczony, więc warto byłoby sobie kupić taką konserwację bezbarwną,
A, no to konserwacją.
Tak,
czy z
Tak, no to
mam.
jakiegoś...
łada jest nią całą zrobiona.
Tak, i wiesz, i sobie tam spsikać od spodu ten błotnik, tak jeden tutaj z tyłu, jak i z przodu.
Mhm.
Myślę, że to będzie taki zabieg, który też pozwoli, wiesz, dłużej się cieszyć tym błotnikiem w fajnym stanie, więc będzie ok.
Jasne. No wiadomo. Mhm.
Tu jak widzisz są tablice zabytkowe, e, więc jak będziesz sobie przerejestrowywał, no to myślę, że tablicę możesz zostawić, tylko sobie zgłosisz tam do Wydziału Komunikacji, ale to o dokumentach jeszcze zaraz Ci wszystko opowiem.
Piękny. Kolor naprawdę,
Robi wrażenie, nie? Fajnie wygląda.
no taki y, miedź, nie miedź, <laughs> taki miedziany, no.
Miedziany taki, no. No i tak. Palenie oczywiście, to puszczamy sobie paliwko. Tam e, Sławek mówił, żeby go zawsze kopnąć ze dwa.
I, i ten zapach, jak ja lubię zapach dwusuwa.
A, no nie, on jest niepowtarzalny, nie?
Kiedyś, kiedyś ciocia miała Trabanta, to biegłem za nim, żeby, <laughs> żeby wdychać te spaliny, nie?
Dwa razy bez zapłonu.
A.
A, zapach jest kozacki.
No.
Super. Przemieść się. Nie musisz odjeżdżać jeszcze.
Patryk, dookoła stołu się przemieści.
Przegazuj go! Taki obrazek, zobaczcie moi drodzy. Ja z nowym właścicielem kadeta siedzimy sobie na nim i cieszymy się życiem. Mega ładnie pachnie, także dla tego właśnie obrazka warto było tą akcję zrobić. Petarda. Dobra, możesz go zgasić. Tutaj tak jak mówiłem, o, widzicie, Patryk ma już zmysł. Jest nauczony, jak to się robi. Jak tylko zgasł motorek, to oczywiście zakręca kranik, bo tak to powinno się zawsze robić. Tutaj Patryk, jak sobie go będziesz stawiał, to sobie zawsze łap za to, żeby tego, wiesz, siedzonka nie urwać. Ono jest wzmocnione jeszcze od spodu, tak jak mówiłem. E, ta blacha, zobacz, tutaj ma oryginalne spawy. Natomiast jak mieliśmy ściągniętą gąbkę, to jeszcze od góry, od spodu tutaj e, Sławek wzmocnił te spawy, tak żeby było wszystko ok. Natomiast wiadomo, dla bezpieczeństwa sobie nie łap za to, tylko po prostu sobie e, łap za tył, jak będziesz go stawiał. Możesz go sobie postawić. No jest już twój.
Przy okazji chcieliśmy tego pana Sławka pozdrowić serdecznie.
O, właśnie. Ty, Regina, myśmy zapomnieli
Tak, tak.
No i dziękujemy mu za taki wkład
o tym. Kurczę.
Kurde, ja go tak nie
pracy.
No.
postawię.
Naprawdę, naprawdę postarał się chłop.
Opalala. No.
Yy, zrobił to pięknie. Widać, że, widać, że z pasją po prostu to robi.
Podchodzi do tematu, nie?
Mm.
Także pozdrawiamy serdecznie Sławka, Moto Family, pamiętajcie, jeśli macie jakieś sprawy do niego, to oczywiście wbijajcie. I moi drodzy, to o czym zapomnieliśmy i to o czym wam muszę powiedzieć teraz, to jak pamiętacie na odcinkach była jeszcze figurka do niego ee, i kask.
Mhm. Tak, tak, tak.
I zapomnieliśmy dzisiaj o nim, więc jak tylko wrócę do domu, ładuję wam to w karton i wysyłam wam, bo to są upominki jakby od Sławka z Moto Family, ten kask orzeszek
Mhm. No, no,
A my
wyremontowany.
super.
mamy takie coś, ale nowe, oryginalnie.
Yy... No, a tutaj będziecie jeszcze mieli taki wyremontowany do tego od Sławka.
Z goglami.
Tak jak mówię, widzowie, zapomnieliśmy o tym, natomiast wracam, e, pakujemy to do kartona i wysyłamy wam impostem, tak żebyście mieli, bo dzisiaj troszkę było, wiecie, szybko rano i po prostu zapomnieliśmy to włożyć, a leżało to na hali, nie?
No jasne, jasne. Mhm. Moto, motorek będzie z nami jeździł, pewnie na zloty będziemy go zabierać, bo je, jeździmy też na takie rzeczy.
Mhm. No bo wtedy jak przecież dzwoniliśmy do Patryka, no to wracaliście ze zlotu, nie?
Tak, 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 tak.
No, więc to jest fajne.
Mhm.
To, to też mnie cieszy, że jak gdyby motorower trafił do osoby, która się tym interesuje. Nie to, że od razu pójdzie na O L X-a, tylko sobie go
No właśnie.
Nie.
Nie, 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 ja powiem szczerze, że ja mam taki sentyment, jakoś tak y, wcześniej może nigdy nie byłem za y, motorami, a wszystko zaczęło się od tego komarka.
potrzymacie e, i będziecie się z niego cieszyć, więc... Mhm.
Y, wcześniej miesz- mieszkałem w Knurowie i dowiedziałem się, że po trzydziestu latach mieszkając w Knurowie, że sąsiad za ścianą ma takiego komarka oto w, w piwnicy.
Mhm.
Ale ja zawsze tak samochodami tylko się interesowałem i mówi sąsiad do mnie: Paweł, nie chciałbyś komarka mojego, bo, bo chcę po prostu zrobić porządek w piwnicy.
Mhm.
Starszy człowiek. Ja mówię, no wezmę go, mówię, będę się tu przeprowadzał, to mówię, będę miał więcej miejsca, to go, to go wezmę, czemu nie? No i, no i tak się zaczęło. I później, i później Patryk podrósł, to kupiłem mu tego ogarka.
Mhm, niebieskiego.
I, i powiem tak, że silnik cały ze mną remontował. I takie rzeczy, ustawianie gaźnika czy coś, to już teraz mu po prostu kupuję części, elementy, on sam sobie to wymienia, nie? Żeby się po prostu sam uczył na własnych błędach, próbach, nie?
Mhm. Wdrażał.
No bo tak, no bo tak kiedyś było, nie?
Mhm.
Że po prostu człowiek samą praktyką tą y, wiedzę najlepiej zdobywał, nie? Bo, bo teorię to każdy może mieć, nie?
Tak, zgadza się.
A praktykę, no to trzeba samemu po prostu do tego dążyć.
Mhm. Tak, a ten, ten komarek to powiedzcie mi, który to jest rocznik tego komarka?
To jest sześćdziesiąty ósmy, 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 sześćdziesiąty
sześćdziesiąty ósmy.
sześćdziesiąty ósmy.
ósmy rok.
W fajnym też kolorze, nie?
Tak, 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 tak.
Bo to jest połączenie tego czerwonego z czarną ramą.
No powiem tak, no sąsiad go troszeczkę, że tak powiem, te błotniki tutaj, no tak, zaminiował go i tak myślę, żeby wrócić do oryginału, bo tak reszta jest oryginał, nie?
No bo to zamieniował go, nie? Mhm. Tak, tak, tak. Tu mamy jeszcze sztywniaka.
E,
Zobaczcie, silnik oczywiście z pedałami e, i biegi mamy tutaj przy kierownicy, czyli naciskamy sobie sprzęgło i manetką przełączamy tutaj e, biegi jedynka, dwójka.
tak, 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 tak.
Fajnie, że jest też oryginalne siodełko, bo to też jest rzadkość.
No nie, nie jest zniszczony aż tak mocno. Jedynie co mu tu brakuje tej manetki, e, licznika
No.
Mm.
No i w zasadzie no gaźnik jest też zmieniony, nie? No bo akurat dzisiaj współczesna produkcja no jest taka, jaka jest.
Mhm. Aha. A niech mi pan powie jeszcze, co to jest za hulajnoga tutaj, bo to jest też ciekawe, nie?
A to jest hulajnoga Rometa. Lata, lata dziewięćdziesiąte. Chyba początek lat dziewięćdziesiątych z tego co pamiętam, nie? Bo ja pamiętam wtedy, jak były B M X-y yy, i wtedy jakoś równolegle chyba te yy, hulajnogi wychodziły.
No.
Tu nawet widać, że ma yy, opo-, opo-, opony ze sto mila, nie?
No. Nie, zarąbiste właśnie jest to, że, że jest, są jeszcze stomilowskie opony, nie?
Mhm.
Taka hulajnoga, a opona jest, no jak w samochodzie można powiedzieć.
Tak, tak. Tak, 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 tak.
I to też fajnie wygląda, nie?
No.
Jednak, no spojrzy pan, to o czym wcześniej mówiliśmy, czyli każdy nawet tego typu przedmiot, to nie był taka, taką masową produkcją jak teraz, tylko to było bardziej takie rzemieślnicze, nie?
Mhm. No nie, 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 no.
Choćby nawet patrząc po tych oponach, więc tak jak mówię, jak widzę coś takiego, no to cieszy się, powiem, że tak powiem, gęba, bo, bo fajnie to wygląda, nie?
No to by... To były do, dość solidne hulajnogi, takie, że powiem szczerze, że my dorośli byśmy mogli na niej, <laughs> na niej chyba we dwójkę jeździć.
No, myślę, że tak. Spokojnie by nas utrzymała i zobaczcie, fajna też kierownica jak w rowerze, także bardzo e, fajny wynalazek. O, zobaczcie, tutaj ciasteczka pan przygotował, także zaraz sobie zjemy. No i co, Patryk? Jakaś historia się kończy, jakaś dla ciebie się zaczyna. Myślę, że będzie tutaj służył dzielnie ten romecik, nie? Jesteś dobrej myśli?
Dobrze.
Zadowolony jesteś przede wszystkim?
No tak.
No to fajnie, to jest najważniejsze. Dzięki Ci za to, że wziąłeś udział, że subskrybujesz kanał. Oglądajcie dalej filmiki. Panu też dziękuję, że pan e, młodych tutaj, że tak powiem, e, wdraża w tą motoryzację, no bo po to to wszyscy robimy, żeby, żebyśmy się tym cieszyli i żeby było miło.
Też dziękuję.
Dajcie znać oczywiście w komentarzach, co myślicie o tym romeciku. Zapraszam Was na kolejne filmy. Zostawcie subskrypcję, komentarz, kciuk w górę. My z Patrykiem zaczynamy biesiadę, wypijemy sobie kawkę i zrobimy dokumenty. Pozdrawiamy Was serdecznie, trzymajcie się. Hej!
Dziękujemy.